Top 5 atrakcji na ferie w Zakopanem. Edycja zimowa. Snowlandia to kraina, gdzie można podziwiać lodowy labirynt, baśniowe rzeźby ze śniegu oraz oglądać i karmić różnego rodzaju zwierzątka w Tatrzańskim Parku Edukacyjnym. Wjazd kolejką linową na Kasprowy Wierch to niesamowita podróż nad ośnieżonymi szczytami Tatr, gdzie z każdą chwilą widoki stają się coraz bardziej spektakularne oraz fenomenalne. Stacja narciarska Nosal to popularny ośrodek idealny dla początkujących i średnio zaawansowanych narciarzy, oferujący łagodne trasy i szkółki narciarskie. Morskie Oko zimą zachwyca swoim bajkowym urokiem, otoczone ośnieżonymi szczytami i skute lodem, tworzy niesamowity, malowniczy krajobraz. Na końcu atrakcja dla miłośników kotów, a dokładnie Koci Świat, położony na Krupówkach. To idealne miejsce dla osób, które uwielbiają zwierzęta, gdzie można zrelaksować się w towarzystwie uroczych czworonogów. Każdy z kotów ma swój unikalny charakter. Niektóre są pełne energii, chętnie się bawią, podczas gdy inne preferują leniwe wylegiwanie się.